Dzień dobry moi kochani, dobrze Was widzieć. Pogoda jest deszczowa, ale liczę na to, że w niedzielę słońce zaświeci nam nie tylko dosłownie, ale też metaforycznie, w sensie, że wygra demokracja. Nagrałam już film Załatwmy to w pierwszej turze, znacie moje stanowisko. Sondaże są bezlitosne. Liderem jest Rafał Trzaskowski, ale Karol Nawrocki drepcze mu po piętach. I tutaj powtórzyłabym za Romanem Giertychem pytanie, które mnie frapuje. W świetle tego wszystkiego, co wyszło, ja nie mówię nawet o innych rzeczach, o kontaktach z półświadkiem, o ewidentnym, moim zdaniem, braku też inteligencji, mądrości, klasy i w ogóle formatu prezydenckiego tego kandydata, ale wobec tego wszystkiego, co wyszło, wobec tych wszystkich bezprawnych działań, które wyszły w związku z wykorzystywaniem emeryta i przejęciem od niego mieszkania, tam były jakieś umowy podpisywane w więzieniu, tam były lichwiarskie pożyczki na dwadzieścia procent, wyłudzenie, to, to wszystko tak wygląda. Oczywiście nie rozstrzygam przed wyrokiem sądu, ale to wszystko bardzo źle wygląda. No i tutaj zadaję za Romanem Giertychem to pytanie, jak to możliwe, że Nawrockiego wciąż popiera tylu Polaków? Ale polityka jest sztuką rzeczy możliwych, więc jest to możliwe. I zamiast zadawać sobie takie pytanie, trzeba być skutecznym, czyli przegłosować po prostu. Moim zdaniem należałoby to załatwić w pierwszej turze. E, trzeba pójść do wyborów. Napisałam tekst na Xie i napisałam, że nie będę komentować debat prezydenckich, ponieważ to, co się wydarzyło, te kilka debat, ja używam słowo, słowa debat, bo wszyscy o tym tak mówią, więc dla uproszczenia, żebyście wiedzieli, o czym mówię, ale to nie były debaty po prostu i ten format spotkania polityków nie jest debatą. Z tego się nic nie można dowiedzieć. Ja zacznę oglądać debaty wtedy, kiedy rzeczywiście one będą wymianą głębokich myśli na jakiś temat, będą prowadzić nas przez ten temat od początku do końca, bardzo konkretnie, uświadomią nam sposób, w jaki kandydat chce załatwić jakiś problem, skąd weźmie na to pieniądze, jak to będzie wyglądać. To będą debaty prawdziwe. Rzucanie populistycznych haseł i przekrzykiwanie się na bonmoty, oskarżenia bez pokrycia i obrażanie nie są dla mnie debatami, szkoda mi na to czasu, oglądam z dziennikarskiego obowiązku. Jako obywatelka nigdy bym do tego nie zajrzała. I wszystkim, którzy mówią przed niedzielą, bo to jest taki bardzo częsty argument, ludzie mówią, nie mam swojego idealnego kandydata, chyba nie pójdę, bo nie mam na kogo głosować. Chcę powiedzieć, że Nie musicie mieć idealnego kandydata. Wasz kandydat musi być najbliżej waszych poglądów, jak się da, i musi mieć drugi atut, bez którego moim zdaniem w tej sytuacji, a jest to sytuacja zagrożenia polskiej demokracji, nie warto na niego głosować, musi mieć szansę na wygraną. W tym sensie ja nie uznaję czegoś takiego na w pierwszej turze głosuję na Hołownię, Biejat, Zandberga, a w drugiej turze zagłosuję na Trzaskowskiego. A co jeśli nie będzie drugiej tury? A co jeśli zawsze niedoszacowana w sondażach prawica wybierze Nawrockiego w pierwszej turze? Co wtedy powiecie? Czy nie tak było trochę kiedyś ze zwycięstwem Dudy, że wszyscy poszli głosować w pierwszej turze na kogoś innego, a w drugiej turze część ludzi zawsze się zniechęca, nie pójdzie głosować i potem minimalną liczbą głosów wybrał, wygrał Duda? Oczywiście nie wspominając o tym, że wtedy nie było uczciwej kampanii wyborczej. Gdyby trzymać się prawa, to te wybory moim zdaniem powinny być unieważnione, bo było dużo dziwnych historii, na przykład ponad dziewięćdziesiąt procent głosowania na Dudę w placówkach opiekuńczych dla ludzi starszych. No ale zostawiam to. Teraz mamy dzisiejsze wybory. Uważam, że jeśli, fajnie, fajnie to napisał Jan Piński w wieści dwadzieścia cztery kropka p l, jeśli nie obchodzi cię, że Polska zacznie wychodzić z Unii Europejskiej, jeśli nie obchodzi cię, że Polska będzie miała białoruskie porządki tutaj, tutaj będą zaprowadzone, a nie zachodnie, jeśli nie obchodzi cię, że będziemy pod butem Putina i że naszymi sojusznikami będzie Rosja i Węgry, a nie Niemcy, Francja i wszystkie kraje Unii Europejskiej czy Skandynawia, jeśli nie obchodzi cię, że będziesz biedny zamiast się spokojnie bogacić, wychowywać swoje dzieci w spokojnym kraju, jeśli nie obchodzi cię, że będziesz żył nawet nie w wariatkowie, tylko w kraju, gdzie wszyscy się nienawidzą, w głęboko podzielonym kraju, gdzie Polak jest gotów walczyć z Polakiem, nienawidzi Polaka, no to tak, to zagłosuj na Karola Nawrockiego. Jeśli chcesz żyć w dobrym, demokratycznym kraju, który nie wyjdzie z Unii, nie wyjdzie z NATO, pozostanie w strukturach europejskich, oczywiście nie będzie doskonały, ale będzie powoli szedł do przodu, będziesz się mógł bogacić, wychowywać tu swoje dzieci, będziesz mogła mieć tu swoje prawa, jeśli jesteś kobietą, czy jeśli jesteś przedstawicielem mniejszości, to wtedy zagłosuj na Trzaskowskiego. I dla mnie to jest krótka piłka. Dla mnie to jest kwestia odpowiedzialności. Ja znam te wszystkie argumenty ludzi, którzy mówią, że w pierwszej turze zagłosują zgodnie ze swoimi poglądami, a w drugiej na Trzaskowskiego, ale odniosłam się już do nich. Moim zdaniem to jest ideał i w normalnych warunkach demokratycznych sama tak robię. Natomiast to nie są normalne warunki demokratyczne i to musicie wziąć pod uwagę.
Jesteśmy u progu, u skraju osunięcia się znowu w autokrację, która będzie miała twarz Putina wraz ze wszystkimi tego konsekwencjami, takimi jak bieda, pozbawienie praw obywatelskich, wyjście z Unii Europejskiej. Tu będzie Rosja. Mentalna, prawna, rzeczywista. Będziemy narażeni także na fizyczne niebezpieczeństwo, bo wiecie, że Rosja jest dziś wrogim krajem, który grozi nam napaścią, z której, z którego strony grozi nam napaść. Tyle chcę powiedzieć, dlatego i pamiętajmy też, o tym też napisałam w tym tekście, o swojej odpowiedzialności za taką naszą mądrość jako widzów, obserwatorów. W demokracji greckiej było tak, o czym się dziś zapomina. No było tym też, te, też tam tak, że faktycznie funkcje publiczne były bezpłatne i elity były wybierane na funkcje publiczne, czyli ludzie najbogatsi, ale też po prostu najbardziej wykształceni, znający sprawy państwa, ale we wszystkich debatach w starożytnej Grecji było tak, że decydowała mądra publiczność. To mądra publiczność decydowała, kto ma rację. I pomyślałam, przypomniawszy sobie o tym, że zaapeluję, żebyśmy wszyscy byli mądrą publicznością, żebyśmy wszyscy starali się podnosić nasz poziom intelektualny, ale też panować nad emocjami, żebyśmy wszyscy zdawali sobie sprawę, że mamy skłonności do głosowania emocjami, ja sama mam bardzo, i nie robili tego, żebyśmy jednak zagłosowali rozumem i zrobili to, co nam się wszystkim opłaca. Nieważne, nawet jeśli nie lubisz Rafała Trzaskowskiego, uważasz, że jest kiepskim kandydatem, ale jest kandydatem gwarantującym demokrację. I zagłosuj na tego kandydata, który gwarantuje demokrację. Tak uważam, w taki sposób rozumuję. Najwyższą formą sabotażu w Polsce, i to powiedział pewien ekspert, którego nazwiska jednak nie pamiętam, z Akademii Wywiadu kropka p l, jest awansowanie nieuków na najwyższe stanowiska państwowe, rządowe i wojskowe. Nieuków. To jest sabotaż doskonały. Cytuję tego eksperta teraz dosłownie. Bo agenta, którego się wsadza gdzieś w struktury, można wykryć, można go zdemaskować, można postawić przed sądem. Natomiast jak promuje się nieuków i podda się ich badaniom, wariograf wykaże, że nieuk nie jest żadnym agentem, a zdemoluje wszystko. Przez swoją niekompetencję miernota i nieuk przynosi więcej szkody niż niejeden agent. To jest wybieranie nieuków, mianowanie nieuków i miernot, często podłych, często przestępców mających problemów, problemy z prawem, na najwyższe stanowiska państwowe, wywiadowcze, wojskowe, prezydenckie, premierowskie, rządowe, poselskie, to jest Wywiera tak negatywny, dewastujący wpływ na nasze państwo, który po prostu może państwu uniemożliwić podniesienie się przez dziesięciolecia, a jest doskonały, bo jest nie do wykrycia, nie do osądzenia, nie do ukarania i nie do powstrzymania. I moim zdaniem dlatego właśnie na przykład Antoni Macierewicz swego czasu mianował, wymieniał szefów wszystkich służb, które mu podlegały, na, na głupców po prostu, na ludzi, którzy się nie znali na robocie, byli mierni, ale podlegli. Moim zdaniem stąd otaczanie się tymi głupimi młodzieńcami, którzy robili dużo szkody, zero pożytku, którzy wyrządzili szkody na lata. Moim zdaniem dlaczego, dlatego oprócz cwanego Kurskiego na czele T V P inni pracownicy byli bardzo często po prostu mierni i podli i dyspozycyjni. Oprócz tego, że oczywiście zaletą takich ludzi, którzy przyszli znikąd, są nieukami i są mierni, jest to, że będą słuchać, a jeśli są na nich haki w postaci, no właśnie, jak w przypadku Nawrockiego, kontaktów ze światem przestępczym, jakichś wyłudzeń mieszkań i tak dalej, nałogów, bicia żony, czegokolwiek, to tym lepiej, bo będą słuchać. Ale oprócz tego wyobraźcie sobie, gdybyście działali, byli politykiem polskim, ale działali na rzecz obcych służb, na przykład Putina, no to jakie dostalibyście zadanie? Dostalibyście zadanie obsadzenia wszystkich państwowych struktur nieukami i miernotami, bo w ten sposób bez wypowiedzenia wojny temu państwu zabijecie to państwo. To państwo się nie podniesie. I nawet jak przez przypadek demokratyczne wybory, chociaż oczywiście zrobicie wszystko, co możliwe, żeby je sfałszować w każdy możliwy sposób, nawet jeśli przez przypadek demokratyczna ekipa wygra te wybory, to po waszych nieukach i miernotach państwo będzie zdewastowane tak bardzo, że ta ekipa przez jedną kadencję nie zdoła tego naprawić i będzie można znowu mówić, zobaczcie, jaka ta ekipa jest słaba. To właśnie zrobiono Polsce. Dlatego ja mam takie pretensje do koalicji piętnastego października za nierozliczenie pisowców, za niezdelegalizowanie tej partii, na co absolutnie zgodnie z prawem zasłużyła, bo oni to zrobili Polsce i ponieważ oczywiście zgodnie z przewidywaniami ekipa Tuska nie zdołała i nie zdoła wszystkiego naprawić, no i też działa dużo mniej energicznie niż mi się wydawało, że w temacie rozliczeń będzie działać niestety, to PiS ma znowu szansę wrócić. Ma znowu szansę wrócić bardzo dużą w nadchodzących wyborach parlamentarnych i niestety, jeżeli wygrają teraz wybory prezydenckie, to powiem Wam jedno, w Polsce będzie piekło. Od pierwszego dnia urzędowania to będzie piekło. To będzie piekło, to będzie wojna z rządem, to będzie szkodzenie Polsce, to będzie wyzywanie ludzi, to będzie szczucie, to będzie dokładnie w taki sposób, jak opisałam, przez głupców, agresorów, być może i agentów wpływu. Nie wiemy tego, bo przecież rząd nie widział potrzeby powołania państwowej instytucji walczącej z dezinformacją. Ale jesteśmy o tyle od osunięcia się w Putina i od zaczęcia, rozpoczęcia wychodzenia z Unii Europejskiej. Oto są te wybory, a nie o to, jakiego lubisz kandydata i czy fajnie coś tam powiedziała Magda Biejat, czy Szymon Hołownia. Chcę, żebyście byli tego świadomi i wiem, że wylewa się na mnie hejt za każdym razem, jak to mówię, ale niestety tak będzie. A sam fakt, że dwadzieścia procent ponad ludzi jest gotowych głosować na Nawrockiego i jest gotowych głosować na różne szumowiny, oznacza tylko tyle, że zamiast atakować tych wyborców, naprawdę trzeba zacząć edukować. Być może dla tych dwudziestu procent jest już za późno. Bo to jest to pytanie, które zadał Giertych, dlaczego dwadzieścia procent nadal głosuje na Nawrockiego. Być może dla nich jest już za późno, ale są młode pokolenia Polaków. Tym się trzeba zająć, będąc politykiem, bo są bardzo niepokojące tendencje. Polscy mężczyźni się bardzo radykalizują, odstając tym bardzo y, od polskich kobiet. Polskie kobiety są centrowe, lewicowe, rozsądne. Polscy mężczyźni się bardzo faszyzują, bardzo prawicują, fanatyzują w takim najgorszym, najbardziej radykalnym sensie. Czy ta demokratyczna klasa polityczna coś z tym robi? Nie. A tamta, populistyczno-autokratyczna, faszyzująca, na tym bardzo gra. Widzę dużo potencjalnych niebezpieczeństw i tyle. Ale chcę Wam powiedzieć, co się wydarzy, jak Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, bo nie chcę dzisiejszego odcinka poświęcić tylko na przestrogi i na przewidywanie niebezpieczeństw. Powiedziałam co swoje, kto zrozumie, ten zrozumie. Zobaczymy. Sama będę bardzo ciekawa ogłoszenia wyników w niedzielę wieczorem. Ale chcę powiedzieć o czymś, co chyba nie zostało powiedziane w przestrzeni publicznej, a domagali się tego niektórzy z moich widzów i zwłaszcza jeden bardzo kompulsywny, który wysyła kompulsywne ilości maili, ale często je czytam, bo są po prostu mądre. Ja zresztą lubię pozytywnie zakręcone osoby i ekscentryczne, więc chcę Wam powiedzieć i roztoczyć wizję, jaka moim zdaniem może być Polska pod rządami Rafała Trzaskowskiego, bo cała kampania się kręciła wokół jakichś wyzwisk, fikcyjnych najczęściej zarzutów ze strony PiSu, a Trzaskowski się w moim odczuciu w osiemdziesięciu do siedemdziesięciu procentach zajmował odpieraniem zarzutów, zamiast tak naprawdę mówić, co zyskamy, wybierając go na prezydenta. No, na pewno bezkarność rosyjskiej agentury zostanie zatrzymana. Co w wypadku, w sytuacji takiej, że Rosja czai się po prostu i grozi nam atak ze strony Rosji, łącznie z takim najbardziej fizycznym po prostu atakiem, wypowiedzeniem wojny, jest bardzo, bardzo ważne. I teraz jak już wiemy, że rosyjscy agenci na rozkaz Putina dokonują aktów dywersji, na przykład podpaleń, podpaleń na terenie Polski, no to gdyby Nawrocki został prezydentem, to byłaby po prostu tragedia dla Polski. Wiecie, że Nawrocki zaprosił na swój wiec lidera rumuńskiej nacjonalistycznej partii A U R, na swój wiec wyborczy i w dalszej części filmu powiem, co mówili.
Michał Chmielewski, ten psycholog, pod takim nickiem jest na Iksie, napisał, że Nawrocki poniżył siebie i swoich wyborców do tego poziomu, że poprosił o wsparcie proputinowskiego polityka z Rumunii, Simiona, pana Simiona. No i Michał Chmielewski napisał, że przecież to jest naplucie na wszystkich Polaków i zrobienie ze swoich wyborców idiotów. Zgadzam się jak zwykle z Michałem, ale ja bym poszła o dwa stopnie wyżej. Ja bym dodała, że to jest nie tylko naplucie na wszystkich Polaków, nawet na wyborców PiSu. To jest działanie na szkodę Polski, otwierające się, ocierające się o zdradę państwa i będące do niej wstępem. Tak to widzę. Ja postrzegam tego rumuńskiego polityka jako, tak jak napisał o tym Przemek Nowak, jako zwolennika Putina, takiego już nawet bym powiedziała człowieka Putina. On wprost mówi, wprost sugeruje wyjście z Unii, zbliżenie z Rosją, niechęć do demokracji, że ludzi trzeba wziąć za twarz, że potrzeba rządów silnej ręki. To jest taki sam podprogowy przekaz, dokładnie, jaki płynie od polityków PiSu, więc tutaj jest zgodność. Te informacje, które opublikował na przykład Super Express, że i Karol Nawrocki, i Rafał Trzaskowski zgromadzili po parę milionów na kampanię od prywatnych darczyńców oraz te informacje, że wielokrotnie więcej niż wydały partie na kampanię, wydały jakieś nieznane ośrodki na kampanię w mediach społecznościowych Nawrockiego, ale też Trzaskowskiego, za co Trzaskowski jest dziś atakowany, które to informacje sugerują właśnie jakieś nie, nielegalne wydatkowanie sztabu, nielegalne finansowanie kampanii przez sztab Trzaskowskiego i tym jest właśnie Trzaskowski dziś, w przeddzień wyborów, atakowany mocno przez PiS. Bardzo mi przykro, że tę dezinformację, bo jak się dziś okazało, to jest dezinformacja, powielił wczoraj T V N dwadzieścia cztery. Znajomi popodsyłali mi linki, widziałam. Kazano się sztabowi Nawrockiemu, yy, Trzaskowskiego i Trzaskowskiemu z tego tłumaczyć. To jest całkowita nieprawda. Okazuje się, że ośrodki związane z Rosją i Węgrami yy, mogły wykupywać, wykupować, wykupywać reklamy sztabu Trzaskowskiego w sieci po to tylko, żeby to zostało wykryte i obrócone przeciwko niemu w przeddzień kampanii, w przeddzień ciszy wyborczej, kiedy nie będzie się mógł bronić.
To powiedział, to opublikował, takiej treści oświadczenie opublikował dzisiaj Nask. Więc jeżeli dodacie do tego, jeżeli mówię o Polsce Trzaskowskiego, jak ona będzie wyglądać, no to powiem Wam, na pewno nie wpadniemy w objęcia Putina, nie wyjdziemy z NATO i z Unii Europejskiej, jak Rafał Trzaskowski wygra wybory. Bo jak zwrócicie uwagę na to, co mówi Nawrocki wspólnie z Rumunią, gdy wygra George Simion i gdy my wygramy, osiemnastego maja będziemy budować Europę ojczyzn, w której nie damy Unii Europejskiej się scentralizować i zrobić z Polski i Rumunii swoich województw, bo tak mówił Nawrocki trzynastego maja, trzy dni temu, w trakcie wiecu wyborczego w Zabrzu. Jeżeli to słyszeliście, to wiecie, że jeżeli Nawrocki zostanie prezydentem, to wyjdziemy z Unii Europejskiej i trafimy prosto do Putina. Simion nieprzypadkowo od lat objęty jest zakazem wjazdu do Mołdawii i na Ukrainę, ponieważ oba te kraje wskazują, że jego działalność jest zagrożeniem dla bezpieczeństwa narodowego. On prowadzi systematyczną działalność antyukraińską i prorosyjską, a jego narracja o ochronie ukraińskiej, o ochronie rumuńskiej mniejszości na Ukrainie idealnie wpisuje się w rosyjską strategię rozbijania tego kraju. Warto też dodać, że Simion i jego partia są regularnie chwaleni przez rosyjskich ideologów, takich jak Aleksander Dugin, o którym już Wam kiedyś mówiłam, który wprost wskazuje rumuńską skrajną prawicę jako potencjalnego sojusznika nowej Europy, którą chce zbudować Moskwa pod nowe dyktando. I jeżeli wybierzecie Trzaskowskiego, to Polska nie wejdzie do tej nowej Europy budowanej pod dyktando Moskwy, zostanie w strukturach Unii Europejskiej. Jeśli wybierzecie Nawrockiego, Polska będzie w nowej Europie, czyli będzie pod butem Rosji. Jeżeli pisowski kandydat na prezydenta wprost zaprasza taką osobę i głosi takie poglądy, to przypomnijcie sobie Morawieckiego, który w przeddzień wybuchu wojny na Ukrainę, kiedy wiedział już, że wybuchnie wojna, zaprosił wszystkich proputinowskich polityków europejskich do Warszawy. Wszystkich. Na czele z Marie Le Pen, panią Meloni, innymi politykami. Największych proputinistów. Czy dla was to nie jest zdrada kraju? W sensie kodeksowym musieliby zbadać to prawnicy, ale moim zdaniem to jest zdrada Polski. Ja to tak odbieram. Nie wyobrażam sobie, co się będzie działo, jeżeli Trzaskowski nie zostanie prezydentem. Bawią mnie w ogóle te takie dyskusje symetryzujących komentatorów, którzy usiłują nam wmówić, że te wybory są jak każde inne, bo to jest też sens rosyjskiej, ale też yy, Pisowskiej propagandy, bo pisowska propaganda jest tożsama z rosyjską propagandą, co jest też bardzo niepokojące. Wmówić nam, że to są normalne wybory, że Nawrocki jest normalnym kandydatem, że nic się nie stanie, jak go wybierzemy. Nawrocki, który mówi, nie wyobrażam sobie Ukrainy w NATO, nie zgodzę się na budowę NATO bis w Unii Europejskiej. Jeżeli Trzaskowski zostanie prezydentem, wracając do tej wizji prezydentury, to moim zdaniem będzie robione dla ludzi, a nie gadane, kradzione i kłamane. Tak myślę, bo jeżeli spojrzymy na to, co Trzaskowski zrobił, nie to, co mówi, bo w kampanii popełniamy ten błąd, że często patrzymy na to, co kandydaci mówią. I większość mediów niestety też to robi. Bierze, we wszystkich programach publicystycznych są brane wypowiedzi polityków i ludzie są przepytywani z tego, co nawzajem o sobie mówią. A to nie jest ważne, co kto mówi. Ktoś zebrał to bardzo ładnie, Michał Paprocki bodajże na Iksie. Co naprawdę zrobił Trzaskowski w Warszawie w latach dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego piątego? Transport i metro. dwieście kilometrów nowych dróg rowerowych, strefa tempo trzydzieści, remonty wielu, wielu ulic. Budowa mostu pieszo-rowerowego przez Wisłę, który był otwarty rok temu, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mnóstwo zieleni, zorganizowana przestrzeń publiczna, sześćset dwadzieścia tysięcy nowych drzew, czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych odbetonowanych ulic, Plac Trzech Krzyży, więcej miasta dla ludzi. Nowy park nad południową obwodnicą, odzyskany teren Skry, zielone przystanki, ogrody deszczowe, łąki kwietne, nowy szpital południowy Ursynów, trzysta łóżek, nowoczesny sprzęt, modernizacja szpitali Bielańskiego i Wolskiego. Patrzę, bo tutaj czytam, żeby, żeby się nie pomylić. dwanaście nowych szkół, dwadzieścia pięć przedszkoli, siedemnaście tysięcy miejsc w żłobkach, bezpłatne miejskie żłobki dla wszystkich, nowa siedziba Muzeum Sztuki Nowoczesnej, inwestycje w domy kultury, biblioteki, programy edukacyjne, z tysiąc nowych mieszkań komunalnych, kolejne tysiąc pięćset w budowie, hotel, hostel właściwie interwencyjny dla osób L G B T plus, programy antydyskryminacyjne. Jeżeli chodzi o cyfryzację i usługi, no to wszyscy warszawiacy wiedzą, że mamy moje konto mieszkańca, e-usługi, zgłoszenie online, aplikacja Mobiwawa, warszawskie żłobki dziewiętnaście sto piętnaście. Ale problem jest w tym, że o tym się ludzi nie informuje. Gdyby się o tym ludzi informowało, to może ludzie potrafiliby sobie wyobrazić, co zyskając, wybierając Rafała Trzaskowskiego, bo oczywiście też PiS prowadzi taką legendę, że on jest zupełnym nierobem, może zna te języki, ale nic nie robi. Przypomnę, że taką samą narrację prowadzili w stosunku do Donalda Tuska, który jest jednym z najbardziej pracowitych polskich polityków. Ale mogą prowadzić tę narrację, ponieważ koalicja piętnastego października nie informuje o tym, ludzie o tym nie wiedzą.
Te informacje nie dość, że powinny być codziennie publikowane na oficjalnym profilu Rafała Trzaskowskiego, kandydata na prezydenta, i jego sztab powinien zadbać o to, żeby te informacje były w przestrzeni publicznej, to o tym się też nie mówi w mediach. No weźcie sprawę wagonu. A propos mówienia w mediach, że na chwilę zrobię dygresję. Polski premier Donald Tusk jedzie do Kijowa z kanclerzem Niemiec, z prezydentem Francji, z premierem Wielkiej Brytanii. To jest wielki sukces. Ale PiS sprawia, że mówi się tylko o tym, że polski premier jadąc do Kijowa podróżował w innym wagonie niż oni wszyscy. I nagle, jak mówi Paweł Wroński, którego pamiętam jeszcze z Gazety Wyborczej, a dziś jest rzecznikiem M S Z u, zapytania, które spływają do M S Z u są tylko o to. No, jest to oczywiste, PiS rozkręca aferę. Karol Nawrocki mówi tak, odniosł się do tego spotkania, które, przypominam, jest wielkim sukcesem rządu i polskiej dyplomacji. Rzeczywiście było widać, że w Unii Europejskiej jeździmy w drugim wagonie. Tak to komentował tę wizytę Donalda Tuska w Kijowie Karol Nawrocki. Ale dlaczego mógł tak to komentować? Ponieważ nikt nie powiedział wyraźnie prostej rzeczy. Ani sam Tusk moim zdaniem, ani nikt z koalicji piętnastego października. O tym, kto jedzie w jakim wagonie, decydowały służby specjalne i względy bezpieczeństwa. Ambasador Ukrainy powiedział o tym w wywiadzie w Onecie bodajże, ale parę dni później. Moim zdaniem nikt w ogóle tego nie załapał z Polaków. Poszła już taka narracja, że jesteśmy traktowani jako partner drugiej kategorii w Unii Europejskiej, a wręcz przeciwnie, jesteśmy partnerem pierwszej kategorii i nasz premier jest bardzo szanowany i gra w pierwszej lidze, bierze udział we wszystkich ustaleniach dotyczących Ukrainy, w budowaniu europejskiego bezpieczeństwa. Ale poszedł przekaz, że siedział w innym wagonie, który nie został odpowiednio sprostowany przez koalicję piętnastego października. Niestety ta nieudolność medialna może nas kosztować, oby nie wybory. Dobra, widzicie, jak trudno jest mówić o tym, jak dobra będzie Polska pod rządami Trzaskowskiego, żeby nie powiedzieć o tym wszystkim, co nie zostało zrobione i mam żal o to, że nie zostało zrobione, bo można, bo mogło bardzo pomóc. Gdyby PiS został rozliczony i zdelegalizowany, to byśmy dzisiaj nie mieli problemu z kandydatem Nawrockim. Ale mamy. Ale Macierewicz chodzi wolny, ale wszyscy robią, co chcą. Jeżeli chodzi o... A zresztą wiecie co? Nie. Kończę. Widzę, że mówię do Was dwudziestą siódmą minutę. Kończę. Powiem tylko, że wczoraj y, wrzuciłam na Spotify, bo co czwartek jest nowy odcinek mojego podcastu Co to dla nas znaczy. To jest podcast tylko dla patronów, który robię, żeby podziękować Wam za to, że wspieracie mnie na patronite kropka pl ukośnik Eliza Michalik. I oczywiście wszystkich, y, którzy czują, że moja praca ich wspiera, Zachęcam i będę wdzięczna za wspieranie mnie tam właśnie na Patronite. I, i wszystkie te osoby mogą potem słuchać na Spotify i Patronite Audio właśnie mojego podcastu tylko dla patronów. Dziękuję też wspierającym. Dziękuję tym, którzy nie wspierają, nie są moimi patronami, ale subskrybują. Jak subskrybujecie, treści niosą się dalej, ale też lajkują, komentują, zgłaszają swoje uwagi, polemiki i komentarze, bo to pozwala mi pracować coraz lepiej i też mieć większe zasięgi, co jest ważne, jeśli chcecie, żeby moje treści niosły się szeroko po internecie. Widzimy się w moim vlogu już po wyborach, więc trzymam mocno kciuki. Wierzę w Waszą mądrość. Wierzę, że jesteście tą mądrą publicznością z greckiej demokracji. Obyśmy wszyscy wygrali. Na pewno skomentuję pierwszą turę, na pewno będziemy rozmawiać i się widzieć przed drugą turą wyborów. Do zobaczenia za dni kilka.